English Yes Gupi.
Dziesiąta część, edycja wakacyjna, Holiday Mode. A skąd wiadomo, że Holiday Mode? Kill the Words, Volume dwa, dla niewtajemniczonych, <laughs> część druga. Zabijamy wyrazy na wakacjach. Nie, że chcemy. Z jakiegoś powodu nie potrafimy się oprzeć. Dość popularny wyraz clothes.
Nie kloczysz.
Jak już jedziemy, to stajemy się turystami. Tourist, tourist, tourist. Wybierzcie sobie, który wam pasuje i idziemy na wycieczkę z przewodnikiem. To jest guided, nie guided. Przyjeżdżamy do hotelu, hotel, akcent na drugą sylabę, zaokrąglenie ho i idziemy do restauracji, restaurant. The menu, żadne menu, albo jak złośliwsi mówią, jadłospis. Wyjeżdżamy za granicę, jedziemy abroad, żadnych abroad zaokrągleń i możemy spotkać foreigners i coś jest obce, jest foreign, nie forigin ani foreign, bo po prostu to nie to. I zdarza nam się, że jedziemy nad nasze piękne morze The Baltic, żadne Baltic, Baltic. Jedziemy w góry mountain, żadne mountain i na sam koniec on the beach i to jest jedyna i ostateczna wersja tego wyrazu, wypowiadanie go przez jest po prostu przekleństwem. W kolejnej części Holiday Edition poznamy Elizabeth i będziemy rozważać różnice między American i British English. Zapraszam.